Cześć kochani, z tej strony Kaya i witam was w kolejnym odcinku z serii Yandere Simulator. Dziś miałam właściwie przyjść do was z inną grą, ale gdy byłam w pracy, dostałam taką słodką niespodziankę od mojej widzki Alio, która stworzyła moją ockę w Yandere Simulator. Spoiler, tak, wiem, że ona ma włosy tej um, rywalki z lat osiemdziesiątych, której imienia nie pamiętam, bo jeszcze do niej nie doszłam, ale ona mi się i tak kojarzyła bardzo ze mną samą i, i jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że wow, literally me. I nagle okazało się, że Alio stworzyła właśnie mnie. Widzicie, w ogóle jaka śliczna. Jestem zachwycona. A tylko może sobie przejdę obok, żeby mnie tutaj nie popchnęli chłopcy. Anyway. Link do kanału Alio znajduje się w opisie. Alio nie ma nic na kanale, więc jeżeli chcecie z nią złapać kontakt, to jest też na moim serwerze na Discordzie, na który serdecznie zapraszam. W ogóle chciałam tutaj zauważyć, że moja ocka nosi kolczyki z gwiazdeczkami. Jak ta moja gwiazdeczka przy niku, bo wy jesteście moimi gwiazdeczkami. I w ogóle ten kwiatek wygląda trochę jak gwiazdeczka, więc jest fioletowy i to jest jeden z moich ulubionych kolorów, więc ja literally me! <laughs> Okej, przepraszam, ale ona jest taka piękna i jestem nią zachwycona i ona w ogóle tak ślicznie chodzi. I poczekajcie, pokażę wam jeszcze to. Jak ona kuca. Widzicie to? Jak pięknie siedzi! Jestem totalnie oczarowana. Jeszcze jak biega słodko, taka z tymi rączkami tak macha. I ma fajny telefon w kotki. I jeszcze widziałam jedną rzecz w plikach gry, jak to przerzucałam do folderu. Zauważyłam pewną taką interesującą rzecz, <laughs> więc chciałabym ją bardzo sprawdzić. Czy wy to widzicie? Mam na sobie strój kąpielowy z kapibarą. I ta kapibara jest też z tyłu. Okej, to będzie odcinek z dużą ilością piszczenia. Ja tak w odcinku ze Slendermanem nie piszczałam, jak piszczę tutaj. Ogólnie plan na dzisiejszy odcinek to pochodzić sobie trochę po szkole, pozbyć się Osany i może przy okazji Rejbaru. No i ogólnie... Wow. <laughs> Taka chillerka i, i w ogóle cieszenie się tą ocką. Wow. W ogóle bardzo dziękuję Elio za to, że dała mi troszeczkę dłuższą spódniczkę, bo rzeczywiście spódniczki dziewczyn w Yandere Simulator są bardzo krótkie i mnie to irytuje, bo niby to mają być mundurki, a jednak nie. I Tak średnio trochę bym powiedziała. Okej, więc dołączę sobie do Gaming Clubu i zboostuję sobie... Wow, teraz w ogóle doszło to z tym U S B. I zboostuję sobie chemię. Czy to jest różowy pierścionek? Ja go dopiero teraz zauważyłam. Jakie, jakie mogę to, to... Nie, nie mogę tego zobaczyć. I czarne paznokcie. Ła! Ale szczególiki! Jestem totalnie oczarowana. Już powiedziałam pewnie, ale... Ja w ogóle zrobiłam? Tak, zrobiłam te wytrychy, okej. Okej, dodałam trutkę na szczury do benta Osany. Wzięłam też truciznę, która całkowicie anuluje życie i dodam ją do bento Raibaru, gdy będzie obserwowała Osanę i Taro. A co do tej ocki, to słuchajcie, bo to był najbardziej randomowy event w moim życiu i tak mi zboostował w ogóle humor na cały dzień, że to jest niesamowite. Siedziałam sobie w biurze i no już tam powoli kończyłam rzeczy, które miałam zrobić. Już zobaczyłam, że dostałam tam nowe case'y do zobaczenia i zrobienia jutro. No ale już tak na luzie. I nagle dostaję na Discordzie wiadomość od Alio, jak się można ze mną skontaktować. I się zastanawiam, o co chodzi? Czy to jakaś propozycja współpracy, czy propozycja, żebym coś nagrała, czy coś takiego. A tutaj się okazuje, że dostałam swoją ockę. Więc totalnie randomowy event i po paru problemach z zainstalowaniem, to znaczy ja coś popsułam i coś do złego folderu próbowałam wrzucać te pliki, ale po bardzo cierpliwym tutorialu od Alio udało mi się i, i oto Kaya w wersji Yandere Simulator. Patrzcie, jakie ma piękne oczy, Boże! Ja jestem w niej totalnie zakochana. Yy, Alio mówiła, że nie udało się jej usunąć skarpetek gyaru, ale mi naprawdę się te ocieplacze na nogi podobają i uważam, że są totalnie cute i mogą zostać. Mogą zostać nawet w stroju <laughs> kąpielowym. W ogóle już od jakiegoś czasu myślałam o tym, żeby mieć swoją ockę i jakoś tak nie mogłam się za to zabrać. Te tutoriale wydawały mi się bardzo trudne. I, i to jeszcze z tymi włosami, które mi się bardzo podobały. She's literally me! Czy coś się zmieniło w rutynie Aoi? W sensie ona tutaj w tym miejscu zawsze stała? Czy to coś z nowym update'em? Anyway, e, właśnie z tym update'em. Coś mi się popsuło, jak próbowałam włączyć tą cenzurę, bo tak jakby menu się wywaliło i nie, było niewidoczne w grze. I tak na czuja to klikałam i niechcący sobie wyłączyłam e, czas, więc nie wiem, która jest godzina. A siódma trzydzieści osiem. No teraz widzę.
Jak nacisnę Enter, to widzę, ale tak normalnie to nie widzę, mam ukryte. Nie wiem, jak ja to zrobiłam. E, dosłownie nie wiem, <laughs> bo nic nie widzę. Dosłownie, patrzcie. Widzicie? Nie ma opcji. A tutaj się pokazuje na dole, że ja jakieś opcje tutaj wybieram. Także nie wiem, co tutaj się wydarzyło. E, chyba yandere dev to naprawił, ale już nie ściągałam tej nowszej wersji, no bo na razie i tak nie planowałam nagrywać Yandere Simulator, w sensie tego nowego Yandere Simulator. Planowałam nagrywać dalej Love Dive i ewentualnie jeszcze jakieś inne mody, bo w sumie jest jeden taki super mod, który teraz wyszedł i to jest bardzo duży mod, który się rozgrywa na przestrzeni tych dwóch tygodni, które są do tej pory zaimplementowane w grze. I bardzo chciałam w niego zagrać, więc y, możecie się go spodziewać na kanale. Dobra, to może ja się posocjalizuję trochę. Y, nie lubię przemocy, ty też nie? O, super. I jest, jesteś akurat heroiczna. Y, I pochwalmy się chemią, bo dopóki mamy tego boosta. No i fajnie, podniesiemy sobie reputację. Siema, Musume! Wiesz, że lubię plotkować? No, naprawdę. I yy, nie lubię sprawiedliwości. No, a tak w ogóle to jesteś bardzo poinformowana, ty wiesz wszystko. Co? Zły komplement wybrałam? Never mind. Albo misclick, albo nie wiem co. Zaraz zobaczę wam, jaki ja komplement wybrałam. A, loving, okej, miał być informed. Jesteś w ogóle... Kashiko czy Hoshiko? Wy mi się wszystkie mylicie. Właściwie te dwie mi się mylą. Dosłownie nagrałam odcinek z Bullies i dalej nie pamiętam, jak one mają na imię. Musume, Kokoro, Hana. No dobra. Ale Kashiko i Hoshiko? Czy jak? Wiecie co? Ja mogę w tą grę grać latami, a i tak nie zapamiętam ich imion. Nie ma opcji. Siema, Midori! Dobra, lubię grać w gry. Tak, właśnie gram w grę, w której jesteś i nie lubię przemocy. A tak w ogóle to jesteś bardzo poinformowana, wiesz wszystko. W ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, taki mały, może nie easter egg, ale taki już detal, że Midori jak, czy w ogóle, jak rozmawiamy z osobami, które są phone addict, czyli właśnie chodzą wszędzie z telefonami, typu gyaru czy tam Gaming Club, to one w trakcie rozmowy próbują niby utrzymać z nami kontakt wzrokowy, Ale co chwila tam zerkają w dół na swoje telefony. Bardzo mi się to podoba. Dobra, widzę, że mam reputację powyżej trzydziestu pięciu punktów, więc jestem już raczej lubiana w szkole. No to mogę iść do klasy. Okej.
You made me lunch?
I cyk.
Don't get the wrong idea. I didn't make it for you. I just made too much food this morning. So you can have the extras.
O, Yandere Kaya ze spadającym sanity.
Thanks a lot.
Wygląda naprawdę cute.
Shut up and eat it.
Znaczy creepy, ale cute! No. No. O nie, Senpai się zainteresował. Ale on jej nie widzi. Nie. Aha. A Osana przebiega obok i... Co? Osana przebiegła obok, nawet nie zwróciła uwagi. Dobra, biegnę teraz za Osaną. Mam nadzieję, że dogonię ją. Na spokojnie, dobrze. Idź precz stąd, Osana.
Hey, what are you...
Precz, Osana, idź precz stąd, Osana, na, na. Zawsze będę to śpiewać, jak będę się jej pozbywać, I swear. Dobra, jeszcze sobie przewrócę sanity. Ej, jak... Wow, ja mam tu animację śmiechu gyaru. A to nie to... To więcej by miało sensu, jakbym się śmiała w ten sposób. No. Ha. Trzeba było nie iść do łazienki. W ogóle, czy to w tej łazience? Tak, w tej łazience jest duch Sumire. A skoro mowa o duchu Sumire, to jest pewien mod, w który bym bardzo chciała zagrać. Zagram. Oczywiście, że zagram. Chyba też go robił Pollux albo Hatluk. Nie, General Coco Chok. Ten od moda Raibaru. Chyba on go zrobił. W każdym razie mm, to są moi ulubieni moderzy, jeśli chodzi o Yandere Simulator. I teraz właśnie jeden z moderów też zrobił takiego dużego moda. Nie będę mówić jaki. I, i bardzo bym chciała w niego zagrać.
Hmm.
Nic tu takiego nie ma, tylko sobie niosę taki e, wielki worek, który wygląda, jakby było w nim ciało i go niosę w taki sposób, jakby rzeczywiście było w nim ciało.
Hmm.
Ale to nie jest ciało, na pewno nie, a a. Serio, te worki powinny być podejrzane. Tak, just saying.
Bo w ogóle sam ich kształt, sam sposób, w jaki Ayano je nosi, to powinno zwracać uwagę. Właśnie! Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Um, pewnie jeszcze o tym napiszę w komentarzu i go przypnę. Ale w jednym z odcinków, w sumie w dwóch, czy nawet więcej odcinkach z Yandere Simulator wspominałam, że studiowałam bezpieczeństwo wewnętrzne i robiłam specjalizację z kryminologii i kryminalistyki, więc te kwestie true crime są mi dosyć bliskie. I czy chcielibyście odcinek, w którym właśnie wykorzystując tą moją wiedzę na ten temat, która jest niepokojąco duża, <laughs> może, dobra, może nie niepokojąco, bo dosłownie to był program moich studiów, ale wykorzystując wiedzę, którą zdobyłam, czy chcielibyście, żebym właśnie omówiła sobie te wszystkie błędy, jeśli chodzi o pozbywanie się naszych rywalek, o to, w jaki sposób tutaj funkcjonuje policja w Yandere Simulator i tak dalej? Czy właśnie chcielibyście się dowiedzieć, jak to wygląda z perspektywy kogoś, kto no prawie się otarł o zawód policjanta, bo na piątym roku studiów stwierdziłam, że a, jednak nie chcę iść do policji. Okej, pozbyłam się Osany i Raibaru, ale mam wrażenie, że ten odcinek jest troszeczkę za krótki, więc może skipniemy do wtorku i pozbędę się wszystkich gyaru. Okej, mamy wtorek i przed chwilą mi wyskoczył jakiś komunikat o błędzie po lewej stronie na górze ekranu i boję się, że mi skraszuje grę, ale kurczę, czemu tak rzucacie mi te side-eye? Ja to widzę. Ja to, ja to widzę, że tak na mnie patrzycie. E, klub fotograficzny, widzę, się zmobilizował i zaczyna chodzić z telefonami. A mój plan na dzisiaj jest taki, aby pozbyć się naszych Mean Girls. To jest niesamowite, że one przed szkołą jeszcze ze sobą rozmawiają, ale przekraczają... Oj, Boże, jakie side-eye. Ale przekraczają tą bramę szkoły i nagle każda w telefon i się nagle nie znają. Niesamowite jesteście, dziewczyny. Okej, chciałabym to zrobić bez bałaganu, więc wbiłam do pracowni krawieckiej i pożyczyłam sobie od Hazu metr krawiecki. Masło maślane. Tak, chciałam tutaj wejść, ale z jakiegoś powodu zapomniałam, że chciałam tutaj wejść. Poczekam, aż zrobi się tutaj trochę spokojniej i zwabię gyaru do klas, obok których będą przechodzić. Tylko niech się kluby porozchodzą. W ogóle niesamowite, tutaj sobie tylko leży jakiś taki dziwny, podłużny worek ze śmieciami. Nikt tego nie sprawdzi, bo po co?
Logika tej gry jest niesamowita. O nie, kto mnie zauważył? That was close. Nie chciałam się pozbywać tej dziewczyny z klubu fotograficznego, no ale sama to sobie zrobiła. Po co tam szła? Po co tam szła? Ej, ale powiem wam, że sama mam teraz tętno jak Ayano, więc... Hmm, w naszej szkole bez śladu giną uczennice. A z tyłu klasy leżą jakieś dwa podłużne worki, które wyglądają jak worki z uczennicami, które nie przyszły na zajęcia. Czy to sprawdzimy? Eee, nie. Okej. Kokoro is breakoro. Powiedzieliśmy jej sayonara. Chyba nie zdążymy. Nie, uff, idealnie. Hej, hej, nic tu się nie dzieje. Okej, i została nam jeszcze Musume. I Musume to będzie, przyznam szczerze, trochę ciężki orzech do zgryzienia. No bo ona chodzi po dziedzińcu. Niesamowite, że senpai tam siedzi obok i niczego nie widzi. Taka rzecz bez sensu, na którą trzeba zwrócić uwagę i o której trzeba powiedzieć głośno, to fakt, że gdy tylko Ayano podniesie jakiś przedmiot typu nóż, um, typu tą różdżkę z Drama Clubu, czy coś takiego, to od razu wszyscy są jak co ty robisz? Reputacja na minusie. A jak nasi szkolni chuligani dosłownie przynoszą do szkoły broń, to wszyscy są happy, w ogóle nikomu to nie przeszkadza. Dzięki za dotrwanie do końca tego odcinka i jeszcze raz dziękuję Alio za stworzenie tej cudownej ocki. Dajcie znać, co o niej myślicie. Tylko proszę chwalić mi tutaj Alio, bo wykonała naprawdę... <laughs> Czekajcie, biegam w krzak. Bla. Bo wykonała naprawdę kawał świetnej roboty i jestem absolutnie zakochana. Coś czuję, że Kaya będzie się częściej tutaj przewijała w rozgrywce. Dziękuję również wspierającym, którzy obejrzeli ten film jako pierwsi. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że niebawem. Cześć!